I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken our
Hej, cześć, dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj w takiej <laughs> niecodziennej odsłonie. Wyglądam prawie jak e, jakaś pin-up girl, e, ale słuchajcie, to, to e, robię właśnie sobie, znaczy inaczej, umyłam rano głowę, no i zakręciłam sobie e, tak zwane szlafloki. Co tu tak jasno jest? Chyba troszkę przesadzone. O, chyba lepiej. E, I jeśli oglądacie tego vloga, to albo jeśli szlafloki już były, to mm, oczywiście e, je Wam podlinkuję na dole i e, szukajcie na kanale. A jeśli ich jeszcze nie było, to będą lada moment. Mm, I później Wam pokażę e, efekty, efekty tego e, dziwnego wyglądu. E, no i odzywam się do Was, słuchajcie, dzisiaj po już naprawdę wielu, wielu dniach nie nagrywania vlogów, ale po prostu wiecie co, miałam bardzo dużo pracy i każdy jeden dzień, nawet jak już myślałam, że o, mo- może, może by wrócić do vlogowania, to vlogowanie no niestety, ale no za chwilę, skoro nie chciałaś wejść, to teraz poczekasz. Vlogowanie wbrew pozorom zabiera dosyć sporo czasu w ciągu dnia. No i jak ma się dużo tej roboty, no to po prostu tego czasu nie chce się tracić. I każdy właśnie dzień tak przedłużałam, że o, no jeszcze nie dzisiaj, dzisiaj jeszcze się skupię na robocie. No a tej roboty naprawdę było, było dużo. No i dalej w sumie jest, jeszcze, jeszcze nadal jest taki dosyć e, intensywny okres, ale stwierdziłam, że wiecie co, on się po prostu za szybko nie skończy i, i takim sposobem po prostu będę e, odwlekać to e, cały czas. E, poza tym już dzisiaj jest dosyć późno, bo jest jakaś trzynasta, więc myślę, że z tego się zrobi e, jak nie później. Wiecie co, bo wyszłam na chwilę do sąsiadki porozmawiać. Tak, jest trzynasta osiem, więc no prawie, prawie trafiłam. Tak już zmarzłam, bo akurat kurier przyjechał, a ona też wychodziła do sklepu. No i dawno nie miałyśmy sposobności, więc tam sobie chwilkę porozmawiałyśmy. A odzywam się do Was właśnie dlatego, że kurier przyjechał i przywiózł mi dwie fajne paczki. I pomyślałam, że je nagram. Właśnie tak jedną ręką tutaj staram się otworzyć. No i co, słuchajcie, u nas, co się zmieniło? No i tak naprawdę zmieniło się niewiele. Mm, oprócz tego, że <laughs> właśnie e, bardzo, bardzo zajęliśmy się po prostu pracą w tym miesiącu i po tych wszystkich, wiecie, wolnych dniach e, Wiecie co, ja chyba wezmę noża, bo tymi nożyczkami to ja się zapierdzielę z tym. E, po tych wszystkich wolnych dniach grudniowo, styczniowo, początkowych to po prostu, no... Wiecie jak to jest. Zawsze jak człowiek sobie trochę odpocznie, to później praca go niestety dorywa dwa razy bardziej. No ale tak to, tak to myślę, że wszystko dobrze. W międzyczasie strzeliły nas, nam już trzy miesiące pełne małżeństwa. Mhm. Taki mamy staż. W międzyczasie nagrałam dla Was ulubieńców, więc e, jeśli to oglądacie, to ulubieńcy już na pewno są na kanale, więc jeśli jesteście ciekawi właśnie, co tam super mi wpadło w oko e, w ubiegłym roku, chociaż nie tylko, bo tam też są ulubieńcy tacy wszechczasów, bym rzekła, to, to zapraszam Was do, do oglądania. Podlinkuję Wam te filmy też na dole. Otwieram, słuchajcie, drugą paczkę i tym nożem to idzie pięćset razy szybciej. E, a przyszły do, przyszły do mnie dwie paczki, słuchajcie. Jedna jest e, z Twinkle Candle. To jest ponoć, e, znaczy teraz to już wiem, bo, bo się doszkoliłam, ale jak pierwszy raz kupowaliśmy świeczkę Twinkle Candle w Zakopanem, będąc na e, kolacji w restauracji, e, no to nie wiedziałam, że to jest firma youtuberki Andziaks. No i teraz już moja przyjaciółka Kasia, pozdrawiam cię Kasiu, mnie, Kasia może nawet ogląda, hmm, mnie uświadomiła. No i teraz ja też o tym już wiem. No i między innymi właśnie w tej paczce z Twinkle Candle przyszła część prezentu Kasiowego. Jak na szczęście już myślę, że Kasia dostanie ten prezent przed tym vlogiem, bo już ją raz wcześniej zamawiałam, ale musiałam ratować się i dać komuś innemu ją na prezent. I teraz właśnie zamówiłam. A druga paczka, jaka do mnie przyszła, jest z Naoko, z moją nową, mam nadzieję, kurtką zimową. Zobaczymy, jak mi będzie pasowała, więc czekajcie, odwrócę teraz aparat i zobaczymy, co tam jest. Otworzyłam tylko na razie te paczki, walczyłam dzielnie. Oczywiście zamówiłam też coś dla siebie i mamy, słuchajcie, tutaj tak, wosk peanut butter, zaraz będę wąchać, wosk pumpkin, czyli dyniowy i tutaj mam dużą świecę dla nas do domu i małą świecę dla Kasi. I zaraz je odpakuję i Wam pokażę. No dobra, przyszłam, słuchajcie, tutaj z tymi rzeczami na stolik kawowy. I już, już sobie je pokazujemy.
Dobra, to tak, wzięłam sobie dwa woski do kominka, bo kominki mamy, a rzadko w sumie je rozpalam, więc wzięłam dyniowy i masło orzechowe, zaraz powącham. No i wzięłam dużą świecę do nas do domu i właśnie małą dla Kasi o zapachu, jedna i druga jest o zapachu grzanego wina i powiem Wam, że on, ten zapach bardzo mi się podoba, już go wąchałam właśnie wtedy stacjonarnie w Zakopanem i no i właśnie pomyślałam, że on będzie takim teraz zimowo, no już nie świątecznym. Everyone is a star and deserves the right to twinkle, Marilyn Monroe. No przepięknie on pachnie, naprawdę. Jeśli lubicie tylko taki zapach właśnie, no nawet nie to, że świąteczny, ale takiego właśnie grzanego wina, taki korzenny lekko, to, to pięknie on pachnie. Więc jeszcze dzisiaj myślę, że sobie ją rozpalę. No i teraz zobaczmy te woski, bo, bo ich jeszcze nigdy nie wąchałam. Powiem Wam, że nawet oprócz tego, że zabawnie to wygląda, to nawet jeszcze nie tak najgorzej. Widziałam głupsze fryzury, typu jakieś wałki, papiloty i tak dalej na głowie. Eee, zawsze moja mama chodziła w wałkach, nie wiem, czy wasze też tak mają. Ale moja właśnie, żeby zawsze sobie narobić objętości, to chodziła w wałkach. Dobra, otworzyłam tak sobie odrobinę ten wosk. No ładnie pachnie. Nie powiedziałabym, że to jest masło orzechowe. Bardziej jak są takie zapachy, wiecie co? Jakiś ciastkowy, coś takiego. No, zobaczymy jeszcze jak po rozpaleniu. I tu z tego, co się orientuję, są po prostu takie jakby kosteczki. To wygląda po prostu jak tabliczka czekolady i się łamie takie kosteczki i wrzuca do, do kominka. No i ten drugi pumpkin też sobie powącham. Powiem Wam, że znowu, znowu otwieranie tego jedną ręką to jest nie najłatwiejsza sprawa. No nie najłatwiejsza. Okej. No, wychodź. Okej, wyleciał. Powiem Wam, że no ładny zapach. Taki też właśnie korzenny. Bardzo ładnie. Ja lubię takie zapachy i powiem Wam, że jeszcze jakby spokojnie mamy zimę i spokojnie takie siedzenie właśnie w domu. O, zresztą jest mnóstwo śniegu za oknem. O, my jeszcze mamy choinkę, ale jutro zamierzam ją rozłożyć już. Więc jak najbardziej myślę, że takie zapachy będą dobre. Tutaj słuchajcie, mam taki kwietnik makramowy. Moja przyjaciółka Kamila mi zrobiła. Muszę właśnie powiesić go. No ale jeszcze, jeszcze została mi do rozpakowania kurtka. I Ojejku. Wszędzie jakieś rzeczy, słuchajcie. Kurtka wygląda, słuchajcie, tak. Ona w regularnej sprzedaży kosztowała trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale teraz jest na promocji. Ja wzięłam w rozmiarze L, aczkolwiek nie wiem, czy nie będzie na mnie za duża. Zobaczymy, więc no ja idę ją przymierzyć i, i się Wam pokażę. Dobra, jak widzicie, w międzyczasie się ogarnęłam, a to dlatego, że przychodzą dzisiaj do nas znajomi i zaraz właśnie wybywam do Biedronki na zakupy, bo będę robiła obiad. E, a, a koniec końców będę miała właśnie taką trochę różową koszulę, czy taką w sumie krajcowaną, kolorową. E, też mój nowy polsko-markowy nabytek. Mm, w ulubieńcach właśnie mówiłam o tym, że chciałabym się bardziej skupić na e, polskiej modzie, na polskich produktach, na polskich producentach. No i pomyślałam, że właśnie zanim przymierzę tą kurtkę, to się ogarnę, bo wiecie co, ja nie lubię mierzyć ubrań. E, no właśnie tak wyglądając, e, <laughs> jak wcześniej się prezentowałam, bo mm, no wtedy wiadomo, że po prostu no nie wyglądamy tak, jak docelowo byśmy chcieli, a jak już jestem taka cała zrobiona i przymierzę ubranie i ono nie leży, to wiem, że to nie jest wina tego, że tam, nie wiem, mam y, złe ciuchy na sobie, czy, czy że nie mam makijażu i to wtedy zawsze gorzej wszystko wygląda. No po prostu no, nie te inne czynniki wpływają na ten ciuch, tylko właśnie sam ciuch, więc daje mi on tak jakby najlepszy obraz sytuacji. Dobra, przymierzam tą kurtkę i zobaczymy, jak ona wygląda. No dobra, słuchajcie, kurtka prezentuje się tak, oczywiście zupełnie inaczej na żywo niż w podglądzie. No i jedyne zastrzeżenie, jakie mam, to nie wiem, czy ona nie jest za duża, wiecie co, bo tak trochę odstaje. Aczkolwiek nie wiem, czy M K nie byłaby znowu za mała. Nie wiem, czy też te buty jakoś super do niej pasują, może spodnie też w innym kolorze byłyby lepsiejsze. Idę jeszcze, wiecie co, na górę. No dobra, wróciłam, słuchajcie, z Biedronki. Już jak widzicie, w międzyczasie się przebrałam właśnie w tą e, docelową koszulę, o której Wam mówiłam. To jest e, mój nowy nabytek, e, również na przecenie e, z polskiej marki. Tak sobie, wiecie co, powoli zbieram e, te różne fajne polskie produkty, polskie marki i myślę, że Nagram jakiś taki właśnie e, taki film modowy. Fajnie byłoby właśnie e, nagrywać takie filmy, takie stylówkowe, modowe, ale e, właśnie bardzo bym chciała mm, zwracać w nich uwagę na e, fajne polskie produkty, bo naprawdę powiem Wam, że ja na przykład nie byłam świadoma tego, że mamy aż tak dużo super polskich marek, no bo jakieś tam takie bardziej znane to oczywiście e, człowiekowi prędzej czy później e, wpadają w oko, ale, ale e, po prostu teraz też jestem na takiej grupie miłośniczki mody polskiej, coś takiego, jakoś tak to się nazywa na Facebooku. No i tam na przykład, wiecie, dziewczyny piszą, e, szukam super białych t-shirtów, e, co możecie mi polecić? No i e, jest mnóstwo jakichś firm, które w ogóle pierwszy raz widzę na oczy. Okazuje się, że jest jakaś polska e, firma, która szyje super wełniane płaszcze. Gdybym to wiedziała, to możliwe, żebym skusiła się na taki płaszcz, a nie z Zalando. No ale, no wiecie, mądry Polak po szkodzie, już nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, ile ja e, przysłów tutaj, prawda? <laughs> No, ale, ale właśnie chciałabym też się e, na tym skupić i e, no i ostatnio właśnie sobie odkryłam tak marki. E, I to jest, słuchajcie, koszula z Femi Stories, jakoś tak się nazywa ta marka. E, to jest moja pierwsza rzecz z tej marki, ale powiem Wam, że jakościowo już czuć, że ona jest super, bo to jest taka flanela, ale taka cieniutka flanela i nie taka, wiecie, bardzo mechacąca się, tylko taka naprawdę miła w dotyku. Oczywiście jestem cała we włosach moich psów, no bo jak żeby inaczej, szczególnie salseczka nam ostatnio strasznie linieje. No i e, w ogóle e, ten jej wygląd, ta, ta jej kolorowość, e, no totalnie, e, totalnie mnie kupiła. E, właśnie e, mimo, że ona jest taka dłuższa i można ją też nosić e, jakby na spodnie, to e, ja ją polubiłam tak e, włożoną do spodni i pasek. E, to jest mój jakby drugi raz w tej koszuli, więc też jeszcze sobie ją sprawdzam, jak mi się nosi. Tutaj mm, trochę mi się tak delikatnie rozchodzi na, e, na biuście, no ale może jak jeszcze to kilka kilogramów zleci, to, to przestanie, no ale no to jakby ona, wiecie, wszędzie tutaj jest luźna, więc no to nie jest moja wina, tylko jak zwykle nawet polskie marki nie myślą o kobietach z większymi, z większym przodem. Dobra, ale w ogóle powiem Wam też, że już się przebrałam i, i będę za chwilę wyjmować już rzeczy. Zrobimy sobie taki szybki haul, bo zaczyna mnie czas gonić, bo już jest po szesnastej i to dziesięć. To już bardzo mnie goni czas. A z pół godziny mi minęło na tym, że szukałam po domu telefonu. I się okazało, <laughs> że włożyłam Telefon w tą kurtkę, co mierzyłam, do kieszeni i po prostu jak kamień w wodę. Dobra, słuchajcie, szybki w takim razie haul. Może ja tutaj zapalę światło, bo się zaczyna robić ciemno. Dobra, ustawimy się lepiej trochę i, i taki bardzo, bardzo szybki haul. E, słuchajcie, jest jakiś teraz tydzień włoski w Biedronce, więc kupiłam e, biszkopty. E, czasami robię tiramisu i one są bardzo spoko. Kupiłam też taką bułę, taką bagietkę szeroką. Ostatnio ją wzięłam, słuchajcie, to jest jakiś tam, e, jak ona się nazywa? Z pradawnej pszenicy, coś takiego. Ale jest bardzo smaczna i taka, e, no naprawdę długo była też świeża. Mm, imbir, cztery razy kiwi. Gdzieś tam poleciało. Tutaj są, tu są jeszcze dwa i tu jest trzecie. Ok. Mamy trochę kiwi. Mm, wzięłam, słuchajcie, pstrągi. Ostatnio staramy się co tydzień jeść i bardzo nam smakują. E, wzięłam to, po co pojechałam, czyli e, dwie takie polędwiczki wieprzowe. Zrobię, słuchajcie, więcej tego mięsa. Będzie też na jutro, a może i na niedzielę. E, jest druga paka. E, no sporo mam, wiecie co, rzeczy z tego włoskiego tygodnia. Wzięłam jakąś taką szynkę prosciutto, pomyślałam, że będzie do pizzy. E, mascarpone, ale to akurat nie jest ani z tygodnia włoskiego, ani do tiramisu, tylko właśnie do tych dzisiejszych polędwiczek. Jeszcze może was... O, dobra. E, co to jest? Halloumi. To z Biedronki jest bardzo spoko. Eee, wzięłam też pieczarki, bo wiecie co, chyba mam taką paczkę, ale nie wiem, czy nie będzie mało, a jakby co, to się tam zawsze do czegoś zużyje. Eee, wzięłam też coś takiego, to są takie placki pszenne, eee, ale mają całkiem dobry skład, bo słuchajcie, w składzie jest tylko mąka, woda, smalec wieprzowy, sól i drożdże. Więc nawet mają, powiedziałabym, że super skład, nawet nie zwróciłam na to uwagi. A, a można zrobić takie fajne włoskie wrapy na taki szybki obiad, jak się nie ma pomysłu. E, wzięłam, słuchajcie, buratę. E, ona jest właśnie tylko jak są te tygodnie włoskie, ciężko ją dorwać gdziekolwiek w innym razem. A to jest, słuchajcie, taki, no super ten ser jest, naprawdę. E, szczególnie jak się go tak trochę roztopi, bo on jest taką zwartą, ma konsystencję naokoło, a jest taki półpłynny w środku. Na przykład na pizzę tak go poszarpać, no zajebisty, naprawdę. Wzięłam też mozzarellę light, to akurat nie z tygodnia włoskiego, ale nadal włosko. Mm.
Wzięłam dla mojego męża słoik śledzi. Ostatnio je kupił i się nimi zajadał, więc, więc mu wzięłam. Ryż do risotto chyba nam się kończy, a u nas ryż do risotto zawsze się przyda, bo często robimy i lubimy. Wzięłam też waciki do demakijażu, one są takie duże, naprawdę porządne i ja takie najbardziej lubię. Co tu jeszcze mam? E, mleko bez laktozy. Wzięłam też dwa masła, bo były za cztery złote za sztukę, no to, to nie sześć, więc niech będzie w zapasie, a jest ważne do marca, więc dwie takie puszki ten Cirio Pelati pomidorów. Te Cirio są super dobre, naprawdę bardzo dobre, bardzo polecam. O, mam dwie puszki. I jeszcze dwie puszki takich pomidorów Gusto Bello, Polpa, tylko to są chyba krojone, tak, a tamte są w całości. Krojone pomidory z bazylią. Też wzięłam. A co mi tam? Kto mi zabroni? Może was troszkę rozświetlić tutaj? Chociaż tak drobinkę. No może będzie lepiej. E, wzięłam też dwie puszki kukurydzy, bo ostatnio robiłam, słuchajcie, zupę z kukurydzy. Ciekawe, ją sobie zrobimy w ogóle. Mm, I była przepyszna. Ja się tak nią zajadałam, że słuchajcie, non stop podjadałam, aż w końcu ją spaliłam, bo zapomniałam ją wyłączyć. Ale to już w ogóle drugi raz ją robiłam, bo tak mi smakowała. Jeszcze tuńczyk. E, Ibuprom Sprint na ból głowy. E, no i spory zapas e, gruszeczek. Luzem to już nie będę ich wszystkich wyciągać, bo nie ma e, to sensu. No dobra, ja się biorę za tą polędwiczkę i pokażę Wam, co tam z tego wychodzi. A jeszcze w międzyczasie idę wpuścić spaniele. Patrzcie, co one w ogóle robią. One teraz za każdym razem, jak wrócą z dworu, idą do kuchni i kręcą. <laughs> Salsa to w ogóle kręci po prostu niesamowite kręciołki, ale Buniowi też się udziela i mają nadzieję, że będzie przysmaczek. Salseczko, dzisiaj już były przysmaczki. Naprawdę były. No ja wiem, że tam jest ta szuflada. No ja się orientuję, że to tam jest. Tak. Zaraz będziesz otwierała sobie sama, tak? Ale dzisiaj już było. Nie ma już dzisiaj smaczków. <laughs> Co ty o tym myślisz, Buniu? Cieszysz się? Chciałbyś jakiegoś smaczka? O Jezus, ja mam takie, słuchajcie, miękkie serce. Dobrze, ale dostaniecie tego małego.
Tutaj mam takie, słuchajcie, one są chyba z Lidla, z tego co pamiętam. sto procent y, mięsa, płatki z kurczaka. I to są takie mniejsze przekąski. No tam powiedzmy, że mogą dostać. Salsa! Boże, ty, ty jesteś jak szczęki. Dobra. Już radość zaspokojona, tak? Dobra, to ja mogę gotować. Możesz mi nie spróbować zjeść ręki? Okej.